Witamy w dwunastym odcinku programu Dzisiaj Arczi.
Ich brauch nicht Vater, Mutter, Bruder. Ich will ein schneeweißes Luder. Die ist schöner, blonder, fester, denn sie ist ne Krankenschwester.
Schwester Ingeborg, zur Aufnahme bitte.
Ich brauch nicht Vater, Mutter, Bruder. Ich will ein schneeweißes
Użytkownik ten robi najlepsze na całym YouTubie Leopoldy, czyli Niemca rozwalającego klawiaturę, robi do niego super tłumaczenia, ale niektórzy użytkownicy pobierają na swój komputer jego arcydzieła i dodają je na swój kanał, myśląc, że ktoś da im suba. Tu wymienię nazwy ich kont: Arczi zero zero osiem Max Mix Max Thekami dziewięćdziesiąt osiem prowadzi serię na przykład The Leopold. Zobaczmy awatar. Haha, fajne co? The Leopold to seria połączona z animacją w Gimpie. Ten odcinek to Mikołajki, opowiada o przygodzie pewnego Niemca, który ma Mikołajki, idzie do lasu i do tego ma mnóstwo innych przygód. Naprawdę warto go oglądać. Zobaczmy opis. Nie będę czytał opisu, bo jest bardzo długi, zakazy, nagrody i tym podobne. Zobaczmy mojego ulubionego Leosia. Na kanale są ultramixy. Ten mix Arczi zrobił z poznanym w pierwszym odcinku Sławkiem.